Halo, halo, z tej strony Agata. Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj u mnie na moim kanale. Zapraszam Ciebie na parę minut rozważania Bożego Słowa i wspólną modlitwę. Dzisiaj otworzymy sobie list do Efezjan, drugi rozdział i zaczniemy tak naprawdę z mocnej petardy, dlatego że ten list jest po prostu niesamowity, napakowany takimi Bożymi prawdami głębokimi odnośnie tego, kim jesteśmy w Chrystusie. Cały pierwszy rozdział się koncentrował na tym, gdzie Pan Bóg nas umieścił w Chrystusie, co mamy w Chrystusie dzięki Chrystusowi, wszystko dzięki Niemu, wszystko, co dotyczy naszego zbawienia, właśnie koncentruje się na Jezusie Chrystusie. I drugi rozdział jest kontynuacją tego. Przeczytamy sobie dzisiaj pierwszy i drugi werset. I was ożywił, którzy byliście umarli w upadkach i grzechach, w których niegdyś postępowaliście według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa. Tu jest nawiązanie do sytuacji, w której kiedyś byliśmy. Jezus Chrystus, przez to, co zrobił, przez to, że możemy korzystać z Jego ofiary, przez to, że utorował nam drogę do Ojca i dał nam swojego ducha, On nas ożywił, ponieważ byliśmy kiedyś umarli. Człowiek, który żyje tylko według ciała, jest martwy według ducha. Jest tak naprawdę chodzącym trupem. Niezdolny do życia wiecznego, niezdolny do tego, żeby korzystać z tych duchowych rzeczywistości, tego dziedzictwa, które mamy w Chrystusie. I dlatego apostoł Paweł tutaj mówi o tym, żebyśmy umarli w upadkach i w grzechach. Grzech to jest taka definicja, która bardzo mi się podoba, chybienie celu, czyli celem Boga dla człowieka jest to, żebyśmy mieli życie wieczne, żebyśmy mieli relację z Nim, żebyśmy byli w Jego rodzinie. I kiedy tego nie doświadczamy, to grzeszymy i chybiamy celu, czyli nie osiągamy tego, do czego zostaliśmy stworzeni. Kiedy próbujemy być szczęśliwi po swojemu, kiedy próbujemy wybierać swoje własne sposoby na uszczęśliwianie siebie, albo po prostu rozwiązywanie naszych problemów, albo unikanie bólu, jakkolwiek to nazwiemy, to grzeszymy. Bóg ma rozwiązanie na wszystko i Bóg ma pewną drogę rozwiązania. Jeżeli wybierzemy Bożą drogę, to odwracamy się od grzechu i zaczynamy żyć. Wtedy ten Boży Duch może nas wypełnić, może nas prowadzić. Tu jest mowa również o tym, że kiedyś postępowaliśmy według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, to jest mowa o szatanie, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa.
Czyli postępowaliśmy według tego, co widzimy w świecie, który w większości jest rządzony przez diabła, w świecie, który wybiera te nieboże sposoby na uszczęśliwianie siebie i przez to jest jakby złym przykładem dla nas. My rodzimy się w tym świecie i często po prostu załapujemy automatycznie to, co się dzieje według nas, żyjemy według tego środowiska, w którym żeśmy wyrośli. Nawet czasami nie czujemy, że coś jest nie tak. Dopóki nie zostaniemy skonfrontowani, dopóki nie zobaczymy, że można inaczej, że można lepiej. I czasami nie mamy wpływu na to, jakie otoczenie jest wokół nas. Rodzimy się w pewnych warunkach, dorastamy. Później pojawia się taka możliwość, żeby świadomie wybierać to otoczenie, żeby otaczać się ludźmi, którzy są Boży, którzy są dobrzy, którzy szukają Boga. I tutaj już nie możemy się wymawiać, że to nie nasza wina. Mamy wpływ na to, kiedy już jesteśmy dorośli, kiedy jesteśmy dojrzali, jak będzie wyglądała nasza przyszłość, jakie będzie nasze otoczenie. Niemniej wyrośliśmy w świecie, który jest przesiągnięty przez grzech i dlatego potrzebujemy poznać Chrystusa. Dlatego czytamy Biblię. Dlatego przychodzimy do Niego, żeby poznać Jego sposób myślenia, żeby zrozumieć, jak On prowadzi, jak On podchodzi do różnych spraw. I kiedy otaczamy się Jego światem, Jego sposobem myślenia, Jego osobą po prostu, jesteśmy często z Nim, to wtedy uczymy się od Niego i również załapujemy od Niego, tak jakby zarażamy się od Niego stylem życia. I o to właśnie chodzi, żebyśmy nie tkwili w tych upadkach, grzechach, które trzymają nas w stanie śmierci, które sprawiają, że umieramy. Nie tylko nie żyjemy duchowo, ale umieramy w ostateczności, tak? Ponieważ wiemy, jaki jest koniec dla ludzi, którzy nie wybierają Boga, którzy odwracają się od Boga. Jest to śmierć druga, jezioro ognia. Tak więc życie z dala od Boga oznacza śmierć, oznacza ciemność. Ale kiedy wybieramy Jego, to On nas ożywia, On nas wyciąga z tych martwych przestrzeni życia, które jest tylko materialne, jest tylko cielesne. I pokazuje nam całą krainę, tą duchową krainę, Boże Królestwo, w którym jest błogosławieństwo i w którym są bogactwa, z których można korzystać. Pierwszy rozdział listu do Efezjan właśnie pokazuje te bogactwa, jakby naświetla, do czego zostaliśmy powołani, co mamy w Chrystusie, że zostaliśmy posadzeni na wyżynach niebieskich w Chrystusie, umiłowani przed stworzeniem świata, wybrani do tego, żeby być Jego radością, żeby być Jego stworzeniem. I teraz drugi rozdział przypomina nam, że nie ma życia oprócz Boga. Nie ma czegoś takiego jak życie wieczne bez Boga. Życie pełne spełnienia bez Boga. Życie pełne, w ogóle jakieś takie syte, które nas zaspokoi. Życie szczęśliwe bez Boga. Ponieważ jest to życie, które prowadzi do śmierci, które jest zanurzone w śmierci, w ciemności, które jest związane z diabłem, z szatanem, który sam jest też skazany na unicestwienie. Tak więc, kochani, to jest dobra nowina. Zapraszam Was do studiowania ze mną drugiego rozdziału listu do Efezjan przez kolejne tygodnie. Otwórz swoją Biblię. Niech ten film będzie jedynie dla Ciebie motywacją do tego, żeby zaczerpnąć więcej ze Słowa Bożego i czytać samodzielnie, pytając Boga, co dalej, co z moim życiem. Panie Boże, dziękujemy Ci za dzisiejszy dzień, za to, że żeśmy się urodzili, że żeśmy się dzisiaj obudzili, za to, że mamy Twoje słowo, Twoje obietnice, Twoją obecność, Twoją osobę, za to, że nie musimy umierać, tylko możemy żyć. Ty nas ożywiasz i w Chrystusie zostaliśmy ożywieni, przeniesieni z Królestwa Ciemności do Królestwa Bożego Syna, w którym mamy wszystkiego pod dostatkiem. Dziękujemy Ci za kolejną szansę, żeby móc żyć takim pełnym życiem, szczęśliwym życiem z Tobą, w Tobie i dzięki Tobie. Niech Tobie będzie chwała przez imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen. Amen. Dziękuję Wam bardzo. Fajnie, że jesteście. Módlcie się o mnie i o drużynę ze Szkoły Pasji i Wizji, dlatego że jesteśmy teraz w Ugandzie. Potrzebujemy Twoich modlitw, ochrony, również wyposażenia przez Ducha Świętego, żebyśmy mogli dobrze usługiwać, modlić się o ludzi, odwiedzać ich, głosić Ewangelię, pomagać i widzieć ponadnaturalne przemiany i cuda w tamtym kraju. Tak więc pamiętaj o mnie, o naszych ludziach. W sumie nas jedenastka pojechała. Dziękuję Ci już z góry za Twoją uwagę i Twoje modlitwy. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Trzymaj się. Pa, pa.